WordPress wraz z przeglądarką internetową pozwala tworzyć swoiste kopie bezpieczeństwa. Przykładowo pracujemy nad jakimś wpisem, wprowadzamy mnóstwo treści i przez przypadek kliknęliśmy w innym miejscu panelu admina i wyszliśmy z edycji naszego wpisu bez zapisywania. I w takiej sytuacji istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że spokojnie odzyskamy efekty naszej pracy. A ja na razie wprowadzę tytuł i proponuję obserwować to, co znajduje się w prawym dolnym narożniku edytora oraz obszar, który znajduje się bezpośrednio pod polem wprowadzania tytułu. I będzie to tytuł, to jest przykładowy wpis. Dobrze. Następnie klikam poza tytułem i pojawia się informacja, że szkic został zapisany o określonej godzinie oraz pojawił się bezpośredni odnośnik, czyli adres internetowy do naszego wpisu, jeżeli zdecydujemy się na jego publikację. I warto zwrócić uwagę na to, że część tego adresu zbudowana jest w oparciu o tytuł. A ja teraz skorzystam z wszystkich wpisów, zignoruję ten komunikat i widzimy, że pomimo tego, iż nie zapisałem tego szkicu, tak czy owak został on zapisany jako szkic. Ja powrócę do mojego wpisu, skorzystam z edytuj i wkleję jakiś przykładowy tekst. Niech to będzie lorem ipsum. Ok, troszeczkę odczekam, czyli zatrzymam na chwilę nagrywanie szkolenia i spotkamy się za kilkadziesiąt sekund. Po kilkudziesięciu sekundach pojawiła się informacja, że szkic został zapisany o 15. Ja przejdę do wszystkich, czyli ponownie nie zapisuję tego szkicu i edytuj. I w tej sytuacji mam już informację, że autorem ostatniej edycji był WordPress o godzinie 15. Zaś interwały związane z autozapisywaniem to około 60 sekund, także pamiętajmy o tym, iż pomimo wszystko trzeba być ostrożnym, gdyż nie zawsze wszystko WordPress zapisze za nas. A ja w tej sytuacji mogę po prostu przenieść ten szkic do kosza, korzystając z bloku opublikuj z przycisku w tym miejscu. Ok, przechodzę do kosza i usuń na zawsze. A my spotkamy się w kolejnej lekcji.